Happy and Zen. Jak przejąć kontrolę nad swoim samopoczuciem? Jak przestać się martwić kompleksami i wygrać ze złym nastrojem?
Boks podnosi ufność we własne siły i uodparnia na trudności codziennego życia.
Confiance en soi et rend plus fort face aux petits soucis du quotidien. Alors droite-gauche. La boxe est une pratique accessible à tous, quelle que soit sa taille, sa condition physique et son gabarit.
Boks jest dostępny dla każdego bez względu na rozmiar, kondycję fizyczną czy budowę ciała.
L'aquajogging est un véritable stimulant cardiaque.
Aquajogging stymuluje pracę serca.
La pression de l'eau augmente l'afflux sanguin et la fréquence cardiaque s'élève tout en douceur.
Ciśnienie wody zwiększa przepływ krwi, a tętno wzrasta delikatnie. Chcę robić długie kroki, ale nie da się jak na bieżni.
Niezależnie od wieku, kondycji fizycznej czy stylu życia, zawsze można zrobić coś więcej dla siebie. Oglądaj Happy and Zen od poniedziałku do piątku o dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt, a w weekendy o trzynastej dwadzieścia w STUDIOMED T V.